Dziesięć lat temu moje nogi odmówiły posłuszeństwa. Lekarz zrobił badania i postawił diagnozę.
Spinal cerebellar degeneration.
Ataksja rdzeniowo-móżdżkowa.
I can move my neck and my head.
Mogę poruszać tylko szyją i głową.
Yes, I opened it.
Kiedyś zobaczyłam program o mężczyźnie na wózku, który brał udział w eksperymencie. Na koniec programu było ogłoszenie, że szukają ochotników do testowania elektronicznego ramienia.
They were looking for volunteers. I haven't been able to move my arm in years.
Ja swoją ręką nie poruszyłam od dziesięciu lat.
So just
Nie byłam w stanie niczym poruszyć.
else. I can't wait. It's gonna be so cool.
Nie mogłam się doczekać, żeby spróbować. To było takie wspaniałe.
These are electrodes that have ninety-six.
To urządzenie posiada dziewięćdziesiąt sześć elektrod, które są dosłownie wszczepione pod powierzchnię kory mózgowej.
Just allows the electrodes to penetrate so that you can record the responses of individual neurons as well as populations of neurons.
Elektrody odczytują sygnały zarówno z pojedynczych neuronów, jak też ich populacji.
And so in this case, we implanted two. Um, these are implanted along.
Jeden z dwóch zestawów elektrod został podłączony do obszaru mózgu, który się aktywuje, kiedy pacjentka wyobraża sobie, że porusza ręką.
Then uh, placed the second one in the area that was activated when she imagined using her shoulder.
Dwa dni po operacji podłączyliśmy elektrody do systemu i dokonaliśmy zapisu sygnałów aktywności mózgu.
The system with us so we could plug her in, and we were just curious to find out whether or not we could record uh, anything that sounded like a neuron.
Try the right. Okay, well, let's try my thumb again.
When we hooked her up for the first time and we had her think about moving her little finger, right?
Kiedy w trakcie odczytywania sygnałów poprosiliśmy pacjentkę, żeby wyobraziła sobie, że porusza małym palcem, od razu wiedzieliśmy, że operacja się udała.
Jan was gonna work out really well.
And every time we do something new, it's challenging at first, and then when I get twenty-eight out of thirty or whatever the score is, and they say that was all you,
Zapisy elektrod były bardzo dobre. Za każdym razem, kiedy robię coś nowego, staram się sprostać wyzwaniu.
that was all you, I just can't stop smiling. It's so cool.
Takie wspaniałe uczucie.
I'm moving things. I have not moved things for about ten years.
Nie poruszałam żadnym przedmiotem od dziesięciu lat, a teraz poruszam.
There we go.
Very fast.
Okay.
Now you want me to let you go?
Initially, we started out with her doing
Rozpoczęliśmy ćwiczenia ruchów do góry i do dołu, zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
I used to have to think up,
Potem, żeby trafiać do wybranego punktu.
clockwise, down, forward, back. Now I just look at the target.
Po pewnym czasie nie musiałam określać kierunku ruchu.
It's not a matter of thinking direction.
Po prostu chciałam coś zrobić i mój mózg wiedział, jak sterować ramieniem.
It's just I want to do that, and My brain knows what things to move to make that happen.
Right now, all Jan is doing
Początkowo komputer wspomagał sterowanie, obecnie mózg Jany samodzielnie porusza ramieniem. Zdrowy człowiek widzi ruchy swojej ręki i mózg odpowiednio reaguje.
Jan is finger control Jan controlled At least that's how we started.
Jana też całkowicie autonomicznie zaczęła operować ręką, nie wiedziała nawet, kiedy odłączyliśmy komputer wspomagający.
Jan didn't want to know when we switched the computer control off. She didn't want to know when we weren't assisting her in the task. And, and almost as soon as she said that, we flipped all the controls off. So we gave her complete control of the arm, and then she controlled it perfectly.
Yay!
That was incredible.
twenty out of twenty.
Has really.
Najbardziej to chciała sama sobie podać czekoladę do ust.
There you go. <laughs> That worked. You can drop it on my hand.
Oh, I wasn't even paying attention.
Drop it. There we go.
Very nice. That was a complete one.
Yeah, that was a big bite.
<laughs> Yeah, I just took the whole top row off.
One small,
That doesn't work so well.
one small nibble for a woman, one giant bite for D C I.
Normally have for people with stroke who are trying to recover function and having this beautiful fluid control of a robotic arm through thought.
Osoby po wylewie będą mogły użyć myśli do płynnego sterowania mechanicznym ramieniem.
It'll be chocolate and cheese. We need to start to vary the diet a little bit.
Today I accomplished a goal that I set before the surgery.
Dzisiaj osiągnęłam cel, jaki przed operacją wydawał się niewykonalny.
People asked me to do something, I said,
Pytano mnie, czy jest coś szczególnego, co chciałabym zrobić. A ja powiedziałam, moim celem jest zjeść samodzielnie kawałek czekolady.
touch my children's cheek or hold my husband's hand, and I said, my goal is to feed myself chocolate. And I did that today. I fed myself
A dzisiaj sama podałam sobie do ust czekoladę i ser i czerwoną paprykę.
uh, string cheese and a red pepper. So we're trying to get a balanced diet here.
Oh, look at that. <laughs> Got the whole You watch Jan smile um, after completing a task um, in a time that's close to what I could com- complete that task in.
Widzę, jak się uśmiecha po wykonaniu czynności.
And you think, wow, how do you do that?
Robi to w tempie prawie zwykłym dla zdrowego człowieka.
You just have to take the next step.
Niedługo przejdziemy od fazy badawczej do stosowania klinicznego.
But I can do that, and I.
Udział w tym programie sprawia mi wielką satysfakcję.
So I'm excited to think that our work here
Mam świadomość, że dzięki temu przed ludźmi otworzy się droga powrotu do samodzielności dla osób całkowicie sparaliżowanych.
and